Łatwo nie było, byle jak wygraliście ten mecz, powiedziałeś na konferencji.
No, byle jak możliwe, że to bardziej mnie się też tyczyło, ponieważ <laughs> po każdym zjeździe szukaliśmy czegoś nowego, bo uważałem, że nie byłem szybki. I tak naprawdę w ostatnim biegu, gdzie podszedł do nas Bimbo i powiedział, żeby, po je-, że tak powiem, po jego myśli zrobić sprzęt. No i był ten start, gdzie dzisiejsze, można powiedzieć, starty chyba wszystkie przegrywaliśmy. Poza tam jakimiś wyskokami chyba Jarka, ale ja na pewno dzisiaj no, nie wygrywałem i dopiero w ostatnim biegu, można powiedzieć, wstrzeliłem się w dzisiejszy start, sędziego trochę wyczułem, no i pojechałem. Ale cały ten przebieg tych zawodów był naprawdę ciężki i mozolny.
To powiedz, jaki jest ten tor, jaki dzisiaj był ten tor, bo ty wprawdzie wyprzedzałeś, natomiast da się na nim jeździć, ścigać poważnie?
Chyba się da. <laughs> Nie no, da się, zawsze się da.
Czy on się ciągle...
To znaczy jest troszeczkę inny, wiadomo, to był, można powiedzieć, mój trzeci raz na tym torze dzisiaj i konkretne jakieś zawody objechaliśmy. No, za bardzo ja też nie mogę narzekać, bo zdobycz punktowa była dzisiaj dobra, ale dalej czegoś szukamy. No, na pewno tego startu nie było w całej drużynie i będziemy musieli coś pozmieniać i porozmawiać ze sobą, żeby było lepiej na przyszły, na przyszłość.
Jednak się z Saszą Luktajewem spotkałeś? Szczególny jakiś wyścig, czy, czy, czy bez żadnych emocji podchodziłeś? Tak, niektórzy podpytywali cię już w piątek, tak? Jak to będzie, jak się z nim spotkasz na torze?
No, kto podpytywał, ten podpytywał, media kąsały, że tak powiem, kąsały. Ale nie, no co, no bieg jak bieg, ja byłem i tak e, zmotywowany do tego biegu, bo musieliśmy wygrać chyba cztery dwa, że tak powiem, taki był przykaz z góry odnośnie tego biegu. A ja się skupiłem na tym, żeby wygrać start i założyć jak najszybciej Hansa Andersena, mi się to udało. No i później fakt faktem widziałem bodajże biały kask jechał za mną, ale po okrążeniu spojrzałem, jest Piotrek, więc już spokojnie jechałem swoje.
Zadziwiająco trochę Polonia dzisiaj pojechała tutaj fajnie.
To znaczy ja bym ich nie skreślał, bo mają naprawdę skład w tym roku dość ciekawy, mają na pewno Hans Andersen robi im dobrą robotę, ponieważ dobrze, wydaje mi się, że ma dobry sezon. I wyrównaną drużynę mają i nie można bardziej lekceważyć żadnych drużyn. Niespodzianka była dzisiaj we Wrocławiu, więc widać, że każdy może być u siebie mocny.
Dwa zdania o tej sytuacji z Hansem Andersenem, z Robertem Kościechą.
Z Kamilem Adamem.
Co tam się stało?
Yy, No nie wiem, co się stało, szczerze. Chciałem ominąć Roberta jak się dało, jednak byłem w takiej sytuacji, gdzie yy, sobie pomyślałem, gdzie się wyłamię, to wjadę chyba silnikiem w niego, więc starałem się tak jakby go po zewnętrznej minąć, ale wyszło na to, że chyba przednim kołem najechałem mu na plecy, tak jakby przes- chyba przeskoczyłem. Jednak nie wiem, co się stało dokładnie. Wiem, że najechałem na niego i tylko tyle pamiętam.
Była
Jak pan, pan do niego podbiegł, widział pan, że jest wszystko ok, czy...
To znaczy tak, tam było wszystko okej, bo myślałem, że coś poważniejszego, ale tam, że tak powiem, odpowiedział mi w jakiś tam sposób i wszystko jest w porządku.
Więc musiał pan z kolegą z drużyny też stoczyć dzisiaj walkę w biegu juniorów. Kamil Adamczewski, tutaj było groźnie bardzo.
No, widać, że trzeba uważać. W pierwszym łuku.
Będziecie teraz przez ten tydzień siedzieć w takim razie na tym torze i będziecie... Yy, yy, kurczę, brakuje mi słowa.
Odgadywać.
Obczajać go to najbardziej mi pasuje słowo, no.
Yy, na razie nie, w tygodniu jeszcze mam bodajże ćwierć finał Mistrzostw Świata Juniorów krajowy. Ja będę się skupiał na tych zawodach, żeby awansować do finałów Mistrzostw Świata, do eliminacji. No i na pewno jakiś trening będzie w piątek, sobota przed y, niedzielnym meczem. Z Toruniem?
Proszę powiedzieć, jaki jest przepis na to, żeby tak od początku sezonu, bo pan drugi sezon z rzędu świetnie w niego wchodzi. Liga, indywidualnie, wygrywa pan turnieje. Jaki jest przepis na, te, na tak dobre wejście w sezon?
Nie wiem, czy to jest jakaś dojrzałość, czy ciężka praca wcześniejszych lat i to teraz jakby procentuje. Ciężko mi powiedzieć. No ja się cieszę, że zaczynając małymi krokami idę cały czas do góry, do góry, do góry i utrzymuję ten jakiś poziom od zeszłego roku. No i nie wiem, jaka jest recepta. Ciężko mi powiedzieć. Coś przychodzi, kiedyś on może odejdzie. Oby nie.
Nie żongluje pan sprzętem. Nic pan nie szuka, nie zmienia.
No ciężki jest do żonglowania, więc raczej zostaję <laughs> nie przy tym samym sprzęcie.
Mhm. Mhm.